Pomysł na ten film powstał w momencie, gdy dotarliśmy do wyników badań przeprowadzonych przez członków Polskiej Akademii Nauk. Badania te dotyczyły kluczowej dla ludzkości sprawy. Jakiego mężczyzny poszukują kobiety i co to jest mężczyzna idealny? Ja jestem ojciec Pit i zapraszam na film. Jeśli jeszcze nie zostawiłeś subika, zostaw subika, zostaw łapkę w górę, zostaw komentarz. A już za chwilę przedstawimy wyniki tych badań. Facet doskonały jest przystojny, ale nie za bardzo, tak żeby się inne nie oglądały. Po drugie starannie ogolony, ale z dwudniowym zarostem. Kolejna sprawa to oczy. To ważne, oczy muszą być jasne, przejrzyste, uczciwe, najlepiej czarne. Włosy. Włosy długie, gęste, kręcone, dokładnie przystrzyżone. Blond o zdecydowanej kasztanowej barwie, z lekką łysiną. Niezbyt wysoki, taki 2 metry. Wysportowany, szczupły, z lekkim brzuszkiem. Powinien się serdecznie uśmiechać. Tak, półgębkiem, właściwie to wcale. Totalny luzak w garniturze. Wydepilowany niczym małpa, a w łóżku delikatny jak bestia. I żeby miał psa, znaczy kota, świnkę morską, rybki, generalnie żadnych zwierząt. Wrażliwiec, poeta, umięśniony jak Schwarzenegger. Świetnie, gdyby był lekarzem, artystą, księgowym, kierowcą rajdowym. Szarmancki. Nieznajomym w podróży powinien taszczyć bagaże, ale niezbyt ochoczo, żeby nie wyszło, że złodziej. Sprawiać wrażenie miłego, stonowanego, odpowiedzialnego wariata. Musi być wierny, zazdrosny jak talib. Tylko niech się nie wtrąca w nasze sprawy, bo i tak ich nie zrozumie. Choć oczywiście jest cudowny i wyrozumiały. Co jeszcze? Musi być inteligentny, tylko żeby się nie mądrzył. I żeby nas po rękach całował, i żeby w drzwiach przepuszczał, i żeby rachunki płacił. Tylko niech się nie puszy tym swoim męskim szowinizmem. Co on sobie myśli? My same możemy rachunki płacić.
Miły, ale nie jakiś milutki. Taki dowcipny, ale nie wesołek. Taki trochę zadziorny, zawadiacki. I niech pamięta, że jesteśmy niezależne. W końcu stać nas na płacenie rachunku. I musi mówić komplementy. Tylko bez przesady, tak? Najlepiej niech się w ogóle nie odzywa. Typ spod ciemnej gwiazdy. Ale z kryształową przeszłością. Podsumowując, facet idealny to piekielny macho. 100% mężczyzny, chodzący testosteron. Świetnie gotuje, robi zakupy, zajmuje się dziećmi. Ba! On te dzieci karmi piersią. W trakcie naszego reporterskiego, detektywistycznego dupa... Muszę początek wymyślić sobie, ułożyć, miałem taki ładny i zapomniałem. Włosy długie, kręcone, dokładnie przystrzyżone. Blond o No, znowu przejdę. Świetnie. Splunąłem. Widziałeś? Widziałeś? Dowcipny, ale nie wesołek. Do dupy. Cicho, dowcipny, ale nie wesołek. Gdzie to było? Dowcipny. Zgubiłem się. Nie nagrywałem. On te dzieci karmi piersią.
Wszystko dobrze?
Tak. Żyjesz? Żyję.